Serdecznie witam, Sannik. Koniec wystawy. Za mną jest moja praca dyplomowa z Akademii Sztuk Pięknych, który dyplom miałem w dwa tysiące drugim roku. I to jest rzeźba przedstawiająca bohatera współczesnego. Taki człowiek ze styropianu. O, proszę bardzo. Podlewany styropian. Tak to wygląda. Taki pancerz z miedzi. Pancerz, który jest bardziej ludzki niż, niż yy, ta postać. I takie styropianowe brzydale ze styropianu. Brzydale. To powiem, że to jest taka domena współczesności. Yy, to jest wyrzeźbiony brzydal, ale też brzydale atakują moją twórczość. Okazuje się, że niejaki, niejaki O M Z R I K, tak się to chyba nazywa, Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych, Rasistowskich i tak dalej, no, znowu oskarżył mnie o sianie nienawiści. No i przykładami mają być moje działania artystyczne, co jest po prostu paranoją. Ci ludzie powinni się leczyć, bo jak, jak można atakować polskiego artystę za tworzenie rzeczy pięknych, porządnych, dobrych. To, że wyrzeźbiłem takiego brzydala, no nie, co mu <laughs> nawet sznurek wisi, o, tak gdzieś. <laughs> No. Tak. <laughs> Bohater współczesny lub satyra na współczesność. No i znów mnie atakują. Znów będzie pewnie rozprawa w sądzie. Materiał, który widziałem, który pokazywali, to jest, to jest policjant. No to są tam moje rzeźby, których się nie wypieram. Są, są i Pieta, Matka Boża trzymająca Pana Jezusa, to jest dla nich najbardziej antysemicka rzeźba. No i, i pozostałe. No to jeżeli, jeżeli do tego dochodzi, że organizacja komunistyczna O M Z R I K yy, atakuje polską kulturę, to trzeba się za nich wziąć, bo to jest yy, yy, łamanie prawa i to jest yy, yy, artykuł yy, dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt siedem, to co oni robią. I tutaj niech się prokurator za nich weźmie w końcu. To nie w Polsce mamy inne obce kultury uprzywilejowane, tylko jest kultura polska. Oni atakują polskich artystów, polskich patriotów, naszych bohaterów narodowych. Robią to w sposób karygodny i w końcu trzeba z tym zrobić porządek. A porządek się zrobi, jak, jak, jak posadzi się i tego Rafała Gawła, i innych w więzieniu za to, co robią, jak szkalują dobre imię Polaków. No, dla, no oni, oni <laughs> nie znoszą mojego kunsztu. To jest, to jest tak i, i, i robią. Może się uda, może się nie uda i zgłaszają Polaków do prokuratury. A prokuratorzy, że nie mają co robić, bo złodziei, którzy grabią polski majątek narodowy, nie łapią, no to się zajmują byle czymś takim, a musi się wykazać i w statystykach musi się mu zgadzać, no, że on coś tam przeprowadził, sąd skazał albo nie skazał, różnie to wygląda, no ale tak, tak zajmują czas i tak to jest system komunistyczny i trzeba to wprost powiedzieć, że zarówno komunizm, syjonizm, jak hitleryzm były to systemy w Hadze uznane za systemy zbrodnicze. Oni się odnoszą i do syjonizmu, i do komunizmu. No i tak to wygląda. Ta satyra na współczesność przeze mnie zrobiona, gdzie sobie brzydal przy, przypina pancerz, który jest bardziej ludzki niż on. I tak to wygląda. Dla Telewizji Narodowej mówił Bartłomiej Kurzeja. Czołem.